Palmy tradycyjnie przygotowywane są na Niedzielę Palmową. Jest to uczczenie przyjazdu Pana Jezusa do Jerozolimy. Ta tradycja robienia palm jest bardzo stara. Za, właściwie niepamiętnych czasów gospodynie nasi przygotowywały takie palmy. Idzie się uroczyście do kościoła z takimi palmami. No tutaj jest dużo takiej tradycji ludowej, dlatego są kwiaty papierowe, to jest bardzo znana, właściwie tak, taka charakterystyczna polska tradycja, przygotowywanie kwiatów na różne okazje, więc musiało oczywiście, nie może zabraknąć tego na Niedzielę Palmową. Kwiaty są robione z bibuły, ręcznie przez panie z koła gospodyń. Elementem palmy no to są bazie, na które też mówimy palmy. Żywe gałązki jako rozpoczęcie wiosny. Kwiaty też są wiosenne, kolorowe, bo jest to radosne święto. Przygotowywanie już się tak do świąt Wielkiej Nocy. Tutaj mamy taką jedną wielką palmę reprezentacyjną, robioną przez wszystkie tutaj nas, wszystkich.
Kwiaty są wiosenne, kolorowe, występujące takie jak widzimy w ogródkach przydomowych. I na zasadzie obserwacji postanowiłyśmy zrobić kwiaty.
Jak długo to powstaje taka palma?
No, kilka dni już tutaj yy, spotykamy się. Yy.
Dzisiaj to już trzeci dzień.
Tak, dzisiaj już jest trzeci dzień, jeszcze to nie jest koniec. Teraz będziemy, palma jest prawie gotowa, jeszcze nie jest skończona. Będziemy ją jeszcze dostrajać, ale oprócz tego przygotowujemy sobie palmę dla, dla każdej z nas, żeby w rodzinie też była taka palma. Później zabieramy ją do domu.
Czyli ona jest robiona głównie z bibuły, tak?
Tak, to jest bibuła papierowa. Dodajemy tutaj gałązki zielone. No i bazie,
Tak, to jest żywy, żywy element, jak on, czy on wytrzyma do świąt.
które są takie. Na pewno zapraszamy na Niedzielę Palmową, będzie można zobaczyć.
A tutaj jest taka jeszcze dodatkowa konstrukcja w środku zrobiona. Z czego to jest zrobione?
To jest...
Drąg drewniany.
Tak, drąg drewniany, brzoza, tak.
Brzozy.
Brzoza i na, i na tą brzozę obkładamy kwiatami, przyklejamy. Można, są różne techniki przyklejania, można klejem, można obwiązywać sznurkiem lub taśmą.
Tutaj, tutaj widzę różne wzory tych kwiatów. Tak jak pani powiedziała, one są wzięte z, z natury, no ale widzę, że tutaj <laughs> jest jakaś tam skala trudności. Czyli rozumiem, że te panie są jakoś w jakiś sposób podzielone, tak? Pracą.
No tutaj każdy potrafi zrobić właściwie każdy kwiat, chociaż tutaj te róże są dosyć bardziej skomplikowane. Mamy tu jedną dziewczynę taką uzdolnioną, która potrafi robić takie róże. Krokusy są dosyć łatwe, chociaż tak to nie wygląda. Ale jest to na pewno bardzo pracochłonne. Trzeba każdy listek osobno zawinąć, potem zrobić kwiat, no i później kwiaty nałożyć na palmę.
No i dobrze, a jak już powstanie ta palma, to gdzie ona będzie się znajdować? Gdzie można ją podziwiać?
W Niedzielę Palmową w kościele parafialnym Woli Zaradzyńskiej będzie to nasza wiejska palma.
Na dziewiątą rano.
Na o dziewiątej, tak.
Jest, będzie wprowadzenie do kościoła o dziewiątej rano, na mszę.
Tak. I będziemy uroczyście wchodzić do kościoła z palmami. Nie będzie to tylko jedna palma, my też będziemy mieć takie, a to jest taka od koła gospodyń.
Rozumiem, rozumiem, że ona zostanie przyniesiona do kościoła. Czy ktoś specjalnie będzie, nie wiem, ktoś wyznaczony przynosił?
Tak.
Oczywiście.
Czy ona po prostu...
No przecież sama jedna nie zaniesie tej palmy, przynajmniej,
Palma jest ciężka, ponieważ no to jest drewniane elementy są.
przynajmniej ze trzy osoby muszą ją wziąć.
Jest długa, więc też trzeba ją trzymać w pionie, więc to nie jest takie łatwe. Te nasze palmy będą mniejsze, a ta jest taka reprezentacyjna, długa, no i myślę, że jedna osoba nie da rady <laughs> jej unieść.
Czy to już będą panowie, czy...
No zobaczymy jak.
Będzie to zarząd, a w zarządzie mamy też dwóch panów, więc tak, będą to też pan, pewnie nam pomogą, ponieważ panowie robili też naszą podstawę, tacy stricte techniczni. My się zajmowaliśmy kwiatami, zajmowałyśmy kwiatami, więc i oni też pewno będą uczestniczyli we wniesieniu, będzie prawdopodobnie uroczyste wniesienie.
Znaczy tutaj tak, panowie też byli przy przygotowywaniu palm, też robili kwiaty, no akurat dzisiaj nie ma, ale wczoraj i przedwczoraj było kilku panów. Także mamy pomoc
Mhm.
Nie wiem.
y, męską, <laughs> techniczną myśl, tak.
Tak. Siłę. Właśnie pani Katarzyna Marzęta jest zaprzyjaźnioną osobą z Pabianic, ale jest znaną twórczynią ludowych i miłośniczką zresztą twórczości ludowej i pomagała nam, i to tak naprawdę większość kwiatów, które zostałyśmy nauczone jak robić, uczyła nas właśnie pani Kasia, aczkolwiek okazało się tutaj też domorosłe talenta, najmłodsze członkinie, chyba jedne z najładniejszych kwiatów też robiły dziewczyny. Ale przy twórczości tutaj głównie K G W Nowa Gadka robiła, pod oczywiście okiem naszej kochanej instruktorki, niezwykle uzdolnionej dziewczyny, także polecamy.
Tak, ale panie już nie robią tego pierwszy raz, dlatego już teraz są takie piękne kwiaty. Także jak już przyszłam, to większość była zrobiona. <laughs> Także piękne kwiaty, naprawdę podziwiam, że tak łatwo y, im to idzie, ponieważ to jest bardzo pracochłonne i nie od razu wszyscy łapią robienie tych kwiatów.